Sucha.
No. A tamto ze Szwecji to co?
No powiedz. I cóż, że ze Szwecji.
I cóż, że ze Szwecji.
No.
No, w czasie suszy szosa sucha, ale szybko, no.
W czasie suszy sucha szosa.
<laughs> Szedł Sasza suchą szosą.
Szedł szacha. To szedł?
Szedł Sasza suchą szosą.
Szedł Sasza suchą szosą.
A powiedz...
A powiedz ukulele!
L'Oreal?
Real.
Jak?
Real.
L'Oreal.
Roeal. Jo? Czy Royal?
L'Oreal.
Real.
A Chrysler? No powiedz Chrysler, no.
No Chrysler.
Chrysler, dokładnie.
Chrysler. A czym stary przyjeżdżał? No powiedz, czym stary?
Chryslerem.
Chryslerem.
<laughs> Kurwa, PL, kurwa.
No dobrze powiedziałem, Chryslerem.
W czasie suszy sosa sucha, no.
Ta, pizda tam i tak już się gubisz sam, kurwa.
W czasie suszy szosa sucha, no.
I się gubisz sam.
No dobra, w czasie suszy szosa sucha.
W czasie suszy szosa sucha.
No. Szedł Sasza suchą szosą.
Szedł Sasza suchą szosą.
No. I cóż ze Szwecji, jo?
I cóż, że ze Szwecji.
I cóż ze Szwecji.
A powiedz, król Karol kupił królowej Karolinie korale Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru kolorowego.
Kupił Karolinie korale. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru kolorowego.
No pięknie.
No.
Ukulele!
A powiedz L'Oreal? No powiedz.
No powiedziałem ci już, mówiłem.
No ale kurwa, no przecież cały czas.
Real.
<laughs> Nie Real, tylko L'Oreal.
L'Oreal.
Chrysler.
<laughs> Ale jest ukulele!
No weź, ostatni raz, no. Ukulele, no powiedz Chrysler.
Kurwa, dajcie mi spokój, bo zdechnę!